Opowiadaj, co ty tam dostałeś?
Sie, siemka, kochani moi, już jestem, już jestem tutaj, także jestem szczęśliwy, że już wyszedłem, że musieliście się martwić o nas. Ja wiem i tak, dostałem tak, to jeszcze od współosadzonego, takie, takie laczki jakby niby, sandały.
No sandały to są jak...
Następnie tak, dostałem ga gacie, parę skarpet,
No to nic, tylko iść siedzieć i dostajesz gifty.
ale parę skarpet, następnie kadzielne laczuszki, ale o rozmiar trochę mniejszy, jeden, to trochę mi wystaje pięta, ale to delikatnie tylko. Następnie co? Tutaj mam te, tutaj te mam listy, jeszcze, jeszcze z sądu dostałem, że mam się stawić dwudziestego siódmego.
Ty masz jeszcze tam na przedpokoju trzy listy.
No, dobra.
Ja ich nie otwierałem, to są twoje prywatne, nie?
No to ja wiem. O, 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 i to jest ten twój.
No tak.
No to jest ten twój. To ja na razie tu położę te listy. Jeszcze oprócz tego dostałem jeszcze jedną koszuleczkę. Jeszcze jedną koszuleczkę. O, i o. To, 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 to czapka to akurat z domu była. To akurat
Na słońce.
no, na słońce, bo myślałem, że coś będzie. Tutaj coś jeszcze wziąłem, nie wiem co. Z chałupy szybko, na szybkiego. Yy, następnie tak. Co najważniejsze. O.
No nie mów, że pół litra dostałeś.
Zobacz. Cały zestaw kadzielki. Zobacz. Kubeczek, kubeczek. Do zupki. Na drugie pierwsze danie.
Jeszcze...
Do, do kanapeczek, czy do, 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 do czegoś.
No i elegancko. A tu jeszcze dla farmazonów, którzy pisali, że Jacek te Jacka od razu na odwyk powiną, nie?
No. No. I jeszcze oprócz tego zobaczcie. Wszystko, wszystko plastikowe. Kochani, wszystko kurde plastikowe. Wszystko. No.